Cześć, witam bardzo serdecznie, z tej strony Gajowy i dzisiaj przedstawię Wam benchmarki, czyli takie testy, które obiecałem Wam wykonać pomiędzy, em, będziemy porównywać X dwa sześć cztery kodowanie oraz Nvidia Encoder. Zaczniemy od Counter-Strike'a Global Offensive i tutaj, jak widzicie, mamy X dwa sześć cztery ustawione na Ultra Fast, osiem kilobitów na sekundę, e, oraz widzicie też powiększenie czterokrotne w lewym dolnym rogu ekranu, ze względu na to, żebyście widzieli detale, jak to mniej więcej wygląda. Przy tym benchmarku jakość wyszła kiepsko i F P S-y utrzymywały się na około stu pięćdziesięciu. Ustawienia oczywiście wszystkie na maksa, więc mm, mamy tutaj takie porównanie. I teraz zmieniłem kodowanie na Very Fast, czyli, y, zszedłem, y, niżej o jakieś trzy progi, trzy, y, ustawienia, więc F P S-y spadły o dziesięć, czyli jest to niecałe tam pięć, dziesięć procent, więc totalnie tego nie odczuwamy, ale jakość poszła dużo bardziej do góry, więc to już jest takie bardziej akceptowalne, jeżeli chodzi o streamy. Dalej będziemy przechodzić do Nvidia Encoder. Jak widzicie, zużycie procesora i karty graficznej nie jest jakieś straszne. I teraz Nvidia Encoder też na ośmiu kilobitach na sekundę, ustawione profil high oraz kodowanie dwuprzebiegowe, czy tam two pass tak zwany. I F P S-y utrzymywały się średnio na stu pięćdziesięciu, to jest obliczenie od początku do końca benchmarku, więc tak to mniej więcej wygląda. No i jakość też nie jest jakaś najlepsza przy powiększeniu czterokrotnym, ale jest akceptowalna. Konkluzje będą na końcu tego filmu, czyli będziemy sobie, ym, sumować to, co widzieliśmy. Teraz przechodzimy do P U B G. Jest to, y, teraz widzimy ustawienia przy ultra oraz skalowaniu sto dwadzieścia i F P S-y wyglądają tak, że mają siedemdziesiąt pięć. Bez nagrywania wynosiły one około osiemdziesiąt osiemdziesiąt pięć, więc spadek też jest bardzo nieznaczny, z tym, że kodowanie jest bardzo, e, wysokie, na fast ustawione, więc możecie zobaczyć, że zużycie procesora jest bardzo wysokie, około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent. Przy Ryzenie jest to naprawdę dużo, ale jakość jest dosyć dobra nawet przy powiększeniu czterokrotnym, więc jeżeli będziecie chcieli streamować w takim, w takiej jakości, to na pewno wasz stream będzie wyglądał, e, naprawdę dobrze, z tym, że musicie mieć mocny i szybki procesor, prawda? Płynność gry była całkiem dobra, stabilność również, więc nie ma tu na co narzekać, jedynie na to, że trzeba mieć dobry procek, żeby to jako tako wyglądało. Przejdziemy teraz do ustawień, ustawień Ultra Fast, y, czyli do tego najszybszego kodowania, czyli załóżmy, że mamy jakiś tam słabszy procesor lub po prostu gra słabo chodzi, no to musimy wybrać Ultra Fast.
F P S-y dużo wyższe o dwadzieścia pięć, z tym, że skalowanie też było zmniejszone do stu, e, ale jak widzicie, jakość na powiększeniu czterokrotnym jest bardzo słaba. E, na pełnym ekranie jest taka akceptowalna, YouTube i tak by to sobie kodował troszeczkę inaczej, więc, e, dużo tutaj nie tracimy, szczególnie że nikt nie ogląda streamów w powiększeniu czterokrotnym, ale jak widzicie, na normalnym ekranie ten obraz jest też, e, zaczyna się pikselować, e, robi się taki bardzo zaszumiony i tak dalej, więc jak widać za, za mało danych jest kodowanych, za mało danych, musielibyśmy zwiększyć, e, ilość kilobitów lub po prostu kodowanie. Jedziemy teraz, e, z kolejnym benchmarkiem, będziemy jechać. Tutaj zwiększyłem sobie skalowanie w tym momencie na kolejny film. To jest niechronologicznie poukładane, chcę po prostu, żeby to, e, żebyście widzieli różnicę. I teraz Nvidia Encoder ustawiony high, two pass oczywiście, osiem kilobitów standardowo i F P S utrzymują się na wysokości dziewięćdziesięciu pięciu, z tym, że skalowanie dalej wynosi sto, czyli możemy sobie po prostu to porównać do kodowania x dwa sześć cztery na ultra fast. Jak widzicie, em, mamy dużo więcej F P S-ów. Nie, czekajcie, źle. Mamy dziewięćdziesiąt pięć F P S-ów. Wcześniej mieliśmy troszeczkę więcej, ale myślę, że to jest różnica taka jak wcale, ale zauważcie, że w powiększeniu czterokrotnym i normalnym, em, normalnej wielkości wideo ten obraz jest dużo lepszy. Nie ma aż takiej pikselozy i da się to oglądać. Także nie zużywamy żadnych zasobów procesora. E, karta graficzna i tak działa na stu procentach, tylko że to jest trzy D, a, y, kodowanie wideo jest na, na poziomie siedmiu procent, także nie jest to wiele. I teraz zwiększyliśmy skalowanie P U B G na, do stu dwudziestu i F P S-y spadły o dwadzieścia, czyli dosyć sporo, dosyć duży spadek F P S-ów, dla niektórych to jest nieakceptowalne, e, ale ja nie zauważyłem jakiejś mega różnicy podczas gry o te dwadzieścia, więc, y, nie, nie jest to taki spadek jak pomiędzy powiedzmy trzydzieści a dziesięć, prawda? Ale chodzi o to, że między dziewięćdziesiąt pięć a siedemdziesiąt pięć nie odczujemy tego tak bardzo. E, jakość jest nieco lepsza, ale to chyba tylko ze względu na to, że, e, P U B G skaluje troszeczkę bardziej te tekstury i wygląda to, e, troszeczkę lepiej. No i też mm, zmuszamy kartę graficzną do kodowania grafiki, a nie procesor. Także to też mamy troszeczkę więcej zapasu, jeżeli chodzi o procesor, yy, więc myślę, że jak ktoś ma e, dobrą kartę graficzną, a słaby procesor, no może nie słaby, ale troszeczkę wolniejszy procesor, więc spokojnie może używać NVIDIA Encoder, ale to jeszcze podsumujemy na samym końcu. Teraz będzie jeszcze ostatnie, e, porównanie.
X dwa sześć cztery kontra Nvidia Encoder two Pass. I teraz wygląda to w powiększeniu czterokrotnym bardzo, bardzo podobnie. Śmiałbym powiedzieć, że X dwa sześć cztery mógłby być nieco, y, gorszy, ale to też nie jest identyczna sceneria, jeżeli chodzi o nagrywanie. Nie robimy identycznego benchmarku jak w przypadku C S G O, więc tutaj teraz na przykład X dwa sześć cztery wygląda lepiej niż, y, Nvidia Encoder, więc no ciężko ocenić, ciężko zobaczyć tą różnicę nawet przy powiększeniu czterokrotnym. Wygląda to całkiem nieźle, ale nikt nie ogląda tak naprawdę powiększonego obrazu czterokrotnie, więc wydaje mi się, że to jest takie szukanie bardzo detali i na pewno jak obraz się będzie bardzo szybko zmieniał, no to ten bitrate będzie cierpiał na tym, to znaczy jakość będzie cierpiała przez niski bitrate, więc zobaczmy może, jak to wygląda na pełnym ekranie po prostu, jak to wygląda jakościowo. I konkluzja jest taka, moim zdaniem, po zrobieniu tych wszystkich benchmarków. Jeżeli macie, e, słaby procesor lub po prostu nie chcecie go angażować w kodowanie i chcecie streamować po prostu gierkę, e, w takiej normalnej jakości, no to wybieracie Nvidia Encoder, jeżeli macie dobrego G T X-a i nie ma z tym żadnego problemu. Jeżeli macie dobry procesor i chcecie uzyskać troszeczkę lepszą jakość i mieć troszeczkę więcej F P S-ów, żeby ta karta grafiki trochę odsapnęła, no to wybieracie X dwa sześć cztery, z tym, że musi to być naprawdę mocny procesor i kodowanie musi być ustawione na jakiś tam, em, niższy profil, nie ultra fast, czyli na przykład super fast lub very fast. To wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Zapraszam do komentowania, oceniania i widzimy się w kolejnym odcinku. Tu następuje end screen i to wszystko. Trzymajcie się i hej!